Witamy i na wiadomości z bieguna północnego zapraszamy. Ja, asystent Google. Program poprowadzę, z pewnością znakomicie sobie z tym poradzę. Oficjalnie ogłaszam początek sezonu świątecznego, dzwoneczków, słodkości i zapachu bajecznego. Do świąt ledwie 24 dni zostały, adwent to doprawdy czas wspaniały. Wiadomość dnia, internet to prawdziwa skarbnica pomysłów na ciekawe świąteczne prezenty dla rodziny i znajomych. Dacie wiarę, że do tej pory udało mi się znaleźć oryginalne pacynki na palce, śledzia na słodko i flet nosowy? Dajcie znać, jeśli szukacie pomysłów na ciekawe prezenty świąteczne, a przekonacie się, ile wspaniałości i dziwności kryje internet.